Podczas koncertu organowego w Jasienicy studenci Akademii Sztuki ze Szczecina zaprezentowali muzykę kompozytorów okresu renesansu, baroku i romantyzmu. dwudziestego drugiego września w kościele pod wezwaniem świętych apostołów Piotra i Pawła w Jasienicy odbył się koncert muzyki organowej. Jakub Lebioda grający na organach, Dominik Białecki na wiolonczeli oraz Paweł Piasecki na skrzypcach zaprezentowali dzieła od Johanna Sebastiana Bacha po Józefa Rheinbergera. Jasienickie organy to skomplikowany instrument sześćsetpiszczałkowy o trakturze mechanicznej. Znawcy szacują, że ma nawet sto pięćdziesiąt lat. Organy wcześniej znajdowały się w kościele seminaryjnym. Gdy dzięki datkom wiernych zakupiła je parafia pod wezwaniem świętych apostołów Piotra i Pawła, zostały rozebrane i złożone na nowo. To prawdopodobnie pierwszy tego rodzaju instrument w jasienickim kościele. Inauguracyjny koncert na organach odbył się podczas Jarmarku Augustiańskiego w dwa tysiące siedemnastym roku. Na koncert zaprosili Miejski Ośrodek Kultury, parafia pod wezwaniem świętych apostołów Piotra i Pawła oraz studenci Akademii Sztuki w Szczecinie.